Siemanko ludziska, z tej strony M tzu i witam was w przebudowie Arsenalu. Jesteśmy teraz w magicznym, świątecznym okresie, a tej drużynie naprawdę potrzeba cudu, żeby cokolwiek wygrała, więc myślę, że jest to idealny moment na przebudowę akurat ekipy kanonierów. Będziemy walczyć oczywiście na wielu frontach, w pucharach ligi, w Premier League, czy choćby w Lidze Europy. I w każdym tak naprawdę rozgrywkach chcielibyśmy zwyciężyć, ale czy uda nam się zdobyć choćby jedno trofeum? Przekonamy się już niebawem, a jeśli materiał przypadnie wam do gustu, nie zapomnijcie oczywiście zostawić łapki w górę. Powiedzmy sobie szczerze, sytuacja finansowa Arsenalu jest całkiem niezła, osiemdziesiąt milionów na transfery, pół miliona budżetu na pensję, więc jeszcze trochę ten budżet możemy pozmieniać i myślę, że na dobre transfery nam wystarczy, ale też kogoś przydałoby się sprzedać, bo nasza kadra na pewno nie jest kompletna i wymaga wzmocnień. Gramy w Lidze Europy, tak jak wspominałem, i możemy sobie zobaczyć, jak to wszystko wygląda. Grupa F ze Standardem Liège, Victorią Guimarães i Eintrachtem Frankfurt. Asensio lub Oyarzabal to jest mój pierwszy cel transferowy na lewe skrzydło. I ostatecznie udaje mi się pozyskać Marco Asensio za jedyne czterdzieści jeden milionów sześćset. Widać, że to jest FIFA, bo Real aż tak promocyjnie nie sprzedaje. Granit Xhaka tutaj przechodzi do Romy za trzydzieści sześć milionów osiemset. Coś pięknego. Za tyle się go pozbyć, to mi się podoba. Turniej przedsezonowy w fazie grupowej, drugie miejsce. Pokonaliśmy pokarnych Athletic Bilbao i w wielkim finale odegraliśmy się na Lazio, wygrywając dwa do zera. I nasz budżet myślę, że jest naprawdę dobry. Do tego jeszcze musimy pozyskać dobrych stoperów, bo u nas to kuleje David Luiz, Mustafi czy Sokratis nie zapewnią nam stabilności. A myślę, że Thiago Silva w parze z Giorgio Chiellinim pomogą nam spokojnie walczyć tutaj o najwyższe cele. Nie kosztowali nas jakoś za dużo. Chiellini dwadzieścia siedem milionów, Silva trochę mniej. I myślę, że to są dobre transfery, patrząc na to, że Sokratisa oddajemy do Borussii za dwadzieścia trzy miliony. Wiadomo, Grek jest trochę młodszy, ale jednak klasa zdecydowanie gorsza. Tutaj widzimy nasz podstawowy skład na pierwsze spotkanie ligowe przeciwko ekipie Newcastle. Niech to będzie dobry początek, zwiastujący udany sezon. dwa do zera dla Arsenalu, niestety kontuzja Nelsona. Ale nie okazała się ona poważna. Shkodrana Mustafiego sprzedaliśmy za trzynaście milionów do Chelsea. Pięknie. Oddaliśmy go naszemu lokalnemu rywalowi. No i powiem szczerze, współczuję, że go wzięliście, no ale dziękuję za zarobek. Czas kupić jakiegoś środkowego pomocnika, bo tam mamy na pewno wakat. czterdzieści pięć milionów osiemset za Alana. Myślę, że to jest bardzo dobra kwota, a Brazylijczyk to klasowy pomocnik i na pewno przyda się w parze z Torreirą. Holding odchodzi do Herthy za siedemnaście milionów dwieście. Naprawdę dobrze sprzedajemy, dzięki czemu możemy też kupować fajnych piłkarzy.
No i jeszcze potrzebujemy wzmocnienia na lewą obronę, bo Tierney ma trochę za niski overall. I pozyskujemy Nicolasa Tagliafico za trzydzieści dwa miliony trzysta. Naprawdę fajna kwota. I myślę, że jest to zawodnik, który może nas wzmocnić. Do tego oddajemy Kolasinaca do Leicester za dwadzieścia milionów. Jak my dobrze sprzedajemy. sto sześćdziesiąt sześć milionów wydane, sto jedenaście milionów pozyskane. No powiem szczerze, wymiana pod względem klasy zawodników bardzo duża i jeszcze do tego sporo zyskaliśmy. Znaczy niedużo wydaliśmy, patrząc w stosunku przychody do wydatków. Myślę, że jest to wszystko w miarę takie przyzwoita kwota. I to mi się podoba, że można drogo sprzedać piłkarzy, kupić ich za okazyjną cenę. No tylko trzeba oczywiście poszukać odpowiednich kandydatów. Tutaj widzicie transfery w innych takich powiedzmy klubach, które o cokolwiek powinny walczyć. No ale myślę, że naszych nikt nie przebije i są najciekawsze w tym okienku transferowym. Bo oczywiście chcemy walczyć o najwyższe cele na wszystkich frontach, a do tego mocna kadra jest potrzebna. Pierwszy mecz w Lidze Europy wygrany z Eintrachtem na wyjeździe trzy do jednego. Tutaj widzimy pierwsza runda Carabao Cup, Burnley pokonane po karnych, tutaj grały nasze rezerwy i wylosowaliśmy Manchester City. Oj, tutaj zagra podstawowy skład. Giorgio Chiellini doznał lekkiej na szczęście kontuzji tylko trzy dni. Standard Liège pokonany przez nasze rezerwy dwa do zera. No bo poza Eintrachtem raczej będę grał rezerwami w Lidze Europy. Udało nam się sprzedać Özila, który domagał się transferu za czterdzieści sześć milionów do United. No ja nie wiem, co ten Manchester miał w głowie, że go chciał kupić. Chiellini doznaje cały czas takich lekkich urazów, no ale na szczęście na krótko wypada. Guimaraes pokonane dwa do jednego. Dwie bramki Daniego Ceballosa. No i to mi się podoba. Tutaj widzimy drugie miejsce po dziesięciu kolejkach. Manchester City to jest na razie maszyna nie do zatrzymania. No i ciężko ich będzie wyprzedzić, jak będą wygrywać wszystkie spotkania. No ale może akurat coś się stanie, że zaczną przegrywać i wtedy będzie dobrze. Tak się prezentuje nasz podstawowy skład. Myślę, że jest kozacki, szczególnie jeśli chodzi o linię obrony, bo tutaj doszły niesamowite wzmocnienia. Özil doznał kontuzji, na cztery miesiące wypadł. United nie mają szczęścia, tak delikatnie mówiąc. Po karnych eliminujemy City i to może być ten mecz przełomowy, bo Manchester wreszcie przegrywa, a Nottingham Forest będzie naszym rywalem w ćwierćfinale Carabao Cup. Thiago Silva wypada na jedenaście dni, więc na szczęście poza Mesutem wszystkich innych omijają poważne kontuzje. U siebie niestety tylko remisujemy z Victorią Guimaraes. No nasze rezerwy w tym momencie zawiodły, ale Eintracht podstawowy skład pokonuje trzy do jednego. No i w Lidze Europy nie mamy się czego tak naprawdę obawiać, bo radzimy sobie dobrze w tych rozgrywkach, a w ostatniej kolejce nasi rezerwowi pokonują Standard Liège dwa do zera.
No i jesteśmy na pierwszym miejscu w grupie, z drugiego wychodzi Eintracht. No faworyci nie zawiedli akurat w grupie F. Tutaj widzimy Nottingham pokonany przez naszych rezerwowych cztery do jednego i w półfinale mamy Fulham. No powiem szczerze, losujemy poza Manchesterem City idealnie. Pierwsze miejsce po dwudziestu kolejkach. Minimalna przewaga tak naprawdę nad Liverpoolem i Manchesterem City, więc musimy się mieć cały czas na baczności, bo nie jest łatwo, rywalizacja jest zacięta i ten sezon jest naprawdę niesamowicie interesujący. Widać, stamina naszych stoperów nie jest najlepsza, overall powoli ich spada, no ale na razie dają radę. Young Boys Berno wylosowane w Lidze Europy. Łatwiej się nie dało, nasze rezerwy się pobawią. Postanowiłem, że w tym świątecznym okresie pozyskam piłkarzy, których nie lubię, czyli na start Piotra Zielińskiego za trzydzieści milionów, a żeby do tego dorzucić jeszcze kogoś, no to Lucasa Vazqueza. Niech ten świąteczny czas przyniesie takie transfery, dwadzieścia milionów za Hiszpana. No i mamy takich zmienników, którzy będą grać w tym rezerwowym składzie. Tranmere pokonane dwa do zera i w rundzie czwartej The Emirates F A Cup gramy z Crystal Palace. Mogło być lepiej, jeśli chodzi o losowanie. David Luiz dwa miesiące wypada. Szkoda naszego rezerwowego piłkarza oczywiście. Fulham pokonane w dwumeczu trzy do dwóch i w wielkim finale Carabao Cup czeka na nas Liverpool, czyli rywal z najwyższej półki. Zieliński i Vazquez, takie transfery, których piłkarzy, których nie lubię, ale postanowiłem, że w tym świątecznym okresie nie ma co patrzeć na to, kogo lubię, a kogo nie, bo to jest chyba jedyny moment, kiedy mogę tych piłkarzy pozyskać, bo w innych karierach może jeszcze jakoś Zielińskiego bym się przełamał i pozyskał, ale Vasqueza to choćby mi dopłacali w innej przebudowie nie pozyskam, więc to jest jedyna przebudowa, gdzie taki transfer przeprowadzam. No ale w świątecznym okresie do takich cudów może dochodzić. I tutaj widzimy transfery naszych groźnych rywali, chociaż jesteśmy liderem i to my rozdajemy karty. I tak powinno być zawsze. Wraca, mam nadzieję, wielki Arsenal. No i tutaj jednak Crystal Palace nie okazało się wielką przeszkodą. Nasi rezerwowi ograli ich cztery do zera, ale w rundzie piątej czeka Tottenham, więc tutaj już tak łatwo nie będzie. The Emirates F A Cup to są ciekawe rozgrywki. Nasi rezerwowi zlali Young Boys w cztery do zera w pierwszym meczu, w rewanżu cztery do jednego. Nawet tutaj młody talent Piotr Zieliński i Lucas Vazquez pokazali się z dobrej strony. osiem do jednego w dwumeczu i w jednej ósmej. Na kogo trafiliśmy? Oto jest dobre pytanie. Na Lazio, czyli rywal już bardziej wymagający i chyba tutaj już zagra nasz podstawowy skład. Liverpool w finale Carabao Cup pokonany dwa do jednego, Bellerin i Tagliafico. Arsenal bocznymi obrońcami stoi i pokazali naprawdę, że warto w nich inwestować.
I możemy tylko zobaczyć dla potwierdzenia tutaj grafikę, że zwyciężamy w Carabao Cup. Pierwsze trofeum na naszym koncie. Dobrze zaczynamy. I teraz czekamy na zwycięstwo właśnie z Tottenhamem dwa do jednego w The Emirates F A Cup. I w rundzie szóstej czeka na nas Manchester City. Ale w pucharach radzimy sobie z nimi dobrze, więc to losowanie jest dla mnie korzystne. Jednak wystawiłem rezerwy, a trzeba było zaryzykować z Lazio. Zremisowali zero do zera. City pokonane jeden do zera i w półfinale The Emirates F A Cup czeka Sheffield Wednesday. W rewanżu nasze rezerwy wywalczyły remis dwa dwa i dzięki bramkom na wyjeździe, które liczą się podwójnie, awansujemy do ćwierćfinału, gdzie czeka na nas Manchester United z Mesutem kontuzjowanym, więc damy sobie, myślę, radę. W Premier League udało nam się pokonać też City, więc Manchester City musi naprawdę mieć jakiś nasz kompleks, bo cały czas ich pokonujemy i mamy nad nimi sześć punktów przewagi, jeden nad Liverpoolem, ale Liverpool rozegrał jedno spotkanie więcej, więc ta przewaga może wzrosnąć do czterech punktów. No i po trzydziestu kolejkach jest stabilnie, ale ta przewaga jest nadal bardzo nikła. Naprawdę, w tym sezonie bijemy Manchester City na wszystkich frontach i to mnie bardzo cieszy, no poza Ligą Mistrzów, bo tam nie bierzemy udziału. United pokonane przez nasz podstawowy skład trzy do zera w Lidze Europy, więc w rewanżu wystawiłem rezerwy. United wygrali dwa do jednego, ale jest to pyrrusowe zwycięstwo, które nic im nie daje. My gramy w półfinale, a naszym rywalem jest Borussia Dortmund, czyli dość mocny rywal. Jeśli chodzi do, o The Emirates F A Cup, wygraliśmy z Sheffield naszymi rezerwami trzy jeden i w finale czeka na nas Manchester United, a i przykro mi United znowu bez trofeum. Tutaj Dortmund przegrał z nami dwa do trzech w pierwszym meczu, już wystawiłem podstawowy skład, bo Borussii nie będę lekceważył. Asensio wypada na cztery tygodnie i nie będzie go już prawdopodobnie do końca sezonu. W rewanżu radzi sobie nasz podstawowy skład świetnie, dwa do zera z Borussią. I w finale czeka na nas Roma, która wygrała trzy do dwóch z Galatasaray. Mam nadzieję, że uda się wygrać ten wielki finał. Tutaj widzimy pokonanie Watfordu trzy do zera w ostatniej kolejce Premier League. I za moment przekonamy się, czy udało się zdobyć mistrzostwo. Tutaj widzimy finał The Emirates F A Cup, ale nas to teraz nie interesuje. Teraz tylko liczy się Premier League, gdzie zwycięża Arsenal. sto siedem punktów, drugi Manchester City, sto cztery punkty, trzeci Liverpool, dziewięćdziesiąt osiem. Pomyślcie sobie, sto cztery punkty i to nie daje mistrzostwa. Co to był za sezon? Trzech hegemonów walczyło o tytuł, a zwyciężył na koniec Arsenal. Ten świąteczny okres jest naprawdę magiczny. I zobaczmy statystyki zawodników. Aguero trzydzieści siedem bramek w trzydziestu siedmiu meczach. Czegoś takiego jeszcze nie widziałem w poważnej lidze. Pepe czternaście w trzydziestu siedmiu asyst. Drugie miejsce Aubameyang. Czyste konta Alisson dwadzieścia dwa w trzydziestu ośmiu spotkaniach.
I pokonujemy w The Emirates F A Cup Manchester United dwa do zera i świętujemy trzecie trofeum, ależ jesteśmy hegemonem. To mi się podoba. Naprawdę szalejemy. I jeszcze przed nami finał Ligi Europy, ale jeszcze trzeba pokazać potwierdzenie, że wygraliśmy The Emirates F A Cup. Tak jest, Arsenal triumfuje. I finał Ligi Europy przed nami, gdzie pokonujemy na chillaucie Romę trzy do zera. No i cztery trofea, jak na Arsenal. Idealna liczba. No to mi się podoba. No czwórka Arsenal zawsze to pasuje, ale lepiej jak to jest liczba trofeów niż miejsce w tabeli. Chociaż przy obecnej sytuacji w prawdziwym życiu to myślę, że czwarte miejsce to byłby olbrzymi sukces. No ale dobra, jeszcze zobaczmy finał Ligi Mistrzów, jak to się wszystko zakończyło. Kto tam wygrał? Czy może jakaś angielska drużyna, hiszpańska, czy na przykład włoska? Przekonamy się. Real Madryt. No, jak dla mnie dobry prezent świąteczny. Mogłoby tak być w prawdziwym życiu. No ale o to będzie bardzo ciężko. Ligę Europy wygrał oczywiście Arsenal. Co jeszcze można zobaczyć? Statystyki zawodników właśnie w Lidze Europy. Jak to się wszystko zacnie prezentuje. Dost najlepszym strzelcem, dwanaście meczów, jedenaście bramek. Mkhitaryan siedem asyst w czternastu spotkaniach. Leno najwięcej czystych kont. Wiadomo, nasi zawodnicy z pola nie mogli tam za dobrze punktować, bo grałem głównie rezerwami, więc mieli mało szans na wykazanie się. No i tak prezentuje się nasz końcowy, podstawowy skład. Myślę, że kozacki. Asensio wrócił na mecz finałowy. No i Zielu musiał obejrzeć go z ławki rezerwowych, chociaż chyba tam się pojawił na boisku. Widzicie, Leno zagrał w siedemdziesięciu spotkaniach. Kurczę, ile tutaj było symulowania, no ale naprawdę cieszę się, że udało się zdobyć tyle trofeów. Najwięcej bramek Aubameyang, drugie miejsce Lacazette, trzeci Pepe. No i czas na asysty. Tutaj zwycięża Aubameyang, najwięcej drugie wraz z Pepe i trzeci Asensio. Całkiem nieźle, jeśli chodzi o te indywidualne statystyki. W tym świątecznym, magicznym okresie. Jak widzimy, nawet Arsenalem da się osiągać sukcesy. W FIFA nie ma rzeczy niemożliwych. Myślę, że była to bardzo udana przebudowa. No i kolejna pojawi się już jutro. Zachęcam Was do obejrzenia. Tym razem przeskoczymy do najlepszej ligi świata. Każdy wie, o którą chodzi. I mam nadzieję, że również będziemy się dobrze bawić. A w tym materiale to by było na tyle. Bardzo dziękuję Wam za jego obejrzenie. No i oczywiście zapraszam Was na kolejny epizod. Trzymajcie się!